Dzisiaj otwieramy wystawę Epitafium dla Jana Berdyszaka, którą prezentuje wybitny artysta profesor Tadeusz Wiktor.
Epitafia Polskie, cykl graficzny, który poświęcam wybitnym artystom polskim, których szczególnie cenię, którzy są mi bliscy, którym coś zawdzięczam i którym również Polska coś zawdzięcza. I tych grafik mam sporo. Niedawno niestety odszedł jeden z kolejnych naszych wybitnych artystów, Jan Berdyszak. I wtedy w sposób naturalny no stało się to, iż jedna z dedykacji była jemu poświęcona i jest jemu poświęcona. I w związku z tym ta wystawa jest również jemu poświęcona. Zazwyczaj jestem kojarzony wśród, nie wiem, mojego środowiska jako grafik, jako ktoś, kto uprawia grafikę i to są grafiki czarno-białe, precyzyjnie rysowane, wykonywane. Zresztą przykłady tego tutaj śladowe są, śladowe. Ale tym razem chciałem właśnie wyeksponować bardziej tą swoją malarską stronę. Na przykład transcendenty, które tu eksponuję, 6 obrazów, są pierwszymi obrazami z tej serii, którą chciałem tutaj wyeksponować, ale ja chciałem pokazać ostatnie prace z tej serii. To są bardzo duże prace i były kłopoty z dostarczeniem tego tutaj, w związku z tym stąd ta zmiana.
W tej chwili w Galerii Biblioteki Uniwersyteckiej jest to ósma wystawa. Są to tak zwane abstrakcje geometryczne pełne metafizyki i mistycyzmu. Są to serie, które profesor realizuje w czasie i są to tak zwane dedykacje pamięci poświęcone wybitnym artystom, wybitnym teoretykom sztuki, przyjaciołom i rodzinie.
Wzbogaciliśmy się jak zwykle o kolejną pracę. Dostaliśmy epitafium dla Jana Berdyszaka, czyli tę największą grafikę, którą profesor nam zostawi. Mamy już około 300 prac takich naprawdę wybitnych artystów polskich w kolekcji tej sztuki najnowszej. Stwierdziliśmy, że to jest tak ważna część potrzeb akademickich, ale też takich naturalnych potrzeb ludzkich, że obcowanie ze sztuką staje się czymś, co jest koniecznością. A ponieważ jest to sztuka współczesna, wcale nie taka łatwa, to prezentowanie artystów bardzo różnorodnych, ale tych z najwyższej półki, staje się nie tylko przyjemnością, ale też obowiązkiem, pewną koniecznością, ale też pewną potrzebą.